Siemanko, w kolejnym odcinku. Dzisiaj X5, 25 rok i do wymiany wentylator dmuchawy. W aucie to nie działa. Klient się uskarżał na wibracje pod nogami kierowcy i coraz słabsze działanie. Kto nie robił tego jeszcze, to zobaczy, z czym to się je. Kto robił, to już pewnie podziela moją rozpacz, bo trzeba zdjąć nakładkę deski rozdzielczej. Także zapraszam do oglądania. No i mamy deskę zdjętą. Powinienem zdjąć jeszcze konsolę środkową, ale mam utrudnione zadanie o tyle, że i z tego będzie kolejny materiał. Fotel tylko się rozkłada, nie idzie go złożyć. Ale mam już pomysł na to. Przedstawię to w kolejnym materiale, zobaczymy, jak to wyjdzie. Także to tyle, jeśli chodzi o demontaż deski. Skala trudności od 1 do 10, 3, szczerze mówiąc. Wyjątkowo prosto się tą deskę ściąga. To w BMW bodajże, nie chcę skłamać, nazywa się demontaż nakładki deski rozdzielczej. Dla mnie to jest po prostu zdjęcie deski rozdzielczej i tyle. W Peugeocie taki demontaż to jest 4 godziny, tam trzeba spuszczać czynnik chłodzący, czyli odciągać czynnik chłodzący z układu, spuszczać płyn chłodzący, jest kupa roboty. Tutaj to jest bardzo prosto. Ten silnik dmuchawy znajduje się tutaj. To podejrzewam, że w drugiej części sobie zobaczymy. Jest taka szybka instrukcja a propos ściągania poduszki powietrznej. Bolca wsadzamy od boku. Tu są sprężyny i pchając, o, musicie pchnąć bolec tak, żeby wjechał do środka.
I zwolnił te zapadki. I analogicznie z lewej strony. Wkładamy od boku. Także taka szybka instrukcja. Dobra, i deskę mamy ściągniętą. Wentylator nawiewu znajduje się tutaj pod tą obudową. Ale co Wam chciałbym jeszcze pokazać, to temat następnego odcinka, to jest ten fotel, który jeździ, można powiedzieć, tylko do połowy. Ja już ten panel wyjąłem. Ale widzicie, do tyłu jedzie, a do przodu jak mu się chce, to pojedzie. Jak mu się nie chce, to nie jeździ. Tu tylko silnik słychać, bo jest koniec zakresu. Czyli fotel się rozkłada, a składać się nie chce. Podejrzewam, że winą są zabrudzone styki w tym panelu pod tymi manipulatorami. No ale to sobie rozbierzemy i zobaczymy. Tak jak mówię, to będzie w następnym odcinku. W tym odcinku zajmiemy się dalej tym wentylatorem nawiewu. Ja tym fotelem nie mogłem ruszyć, stąd ta konsola jest tutaj, powinna być wyjęta. Tak wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Zrobię fotel, będę wyciągał tą konsolę dopiero wtedy. Także bierzemy się i demontujemy obudowę i dostajemy się tam do wentylatora. No i dobra, teraz tak, tą obudowę zdjąłem. Tu ją mam. I nie chodzi nam silnik. O, ruszył. Ale on generalnie nie chodził, no i jeszcze rzęzi. To szok, że on ruszył w ogóle. Generalnie auto przyjechało i ten silnik nie działał. Co zostaje, to odkręcić te trzy torksy, wypiąć tą wtyczkę, włożyć nowy silnik i zobaczyć, jak to się będzie zachowywać. Dobra, mamy ten silnik. Już po nim widać, że on ma najlepsze dni za sobą. Zaraz jeszcze lampa by się przydała. Byśmy zobaczyli. Tak, zgodnie z moimi przewidywaniami to jest komutator spalony. Szczotek jeszcze trochę jest. Ale tu będzie go dobrze widać.
Nie wiem, czy to GoPro odda, ale tutaj komutatora nie ma na tym silniku, jest spalony, stąd tak jak mówiłem na początku, klient uskarżał się na wibracje w okolicach nóg i głośną pracę wentylatora. Teraz założymy nową sztukę i zobaczymy, jak to będzie chodzić. Na pewno będzie chodzić cicho i płynnie. Jakbym was tu postawił, tak chyba będzie dobrze. Ja to szybko przykręcę i zaraz zobaczymy, jak to będzie chodzić. No i mamy. Teraz zobaczymy. No i wygląda na to, że działa.
Jedna informacja. Miałem to nagrać przy demontażu, no ale tak to jest, jak się robi, to czasami uciekają nam takie rzeczy. Tak jak Wam obiecałem, pokażę Wam naprawę tego sterownika fotela elektrycznego w BMW X5 E53. I tak jak mówiłem też na zeszłym materiale, nie wiem, czy ktoś oglądał, fotel, że tak powiem, jeździ do połowy, czyli połowa funkcji działa. Rozkładać się oparcie rozkłada, podnieść się nie podniesie. Fotel do tyłu pojedzie, do przodu nie będzie jeździł. Ja go tam później mogę zmusić do tego, mam swój trik na to. Oczywiście to jest tylko związane z odpowiednią sekwencją tych przełączników. Wskaźniki cykają. Podejrzewam, że tutaj jest coś z mikrostykami.
Bo taki numer się robi. O. Pozostaje nam rozebrać ten panel, wypiąć go, rozebrać. Ja go już wyjąłem z fotela, bo przecież tutaj tą deskę wyjąć to było masakra. I zobaczyć, co tam się dzieje w środku, tak? Także zapraszam do oglądania. No i mamy panel zdemontowany. Zobaczymy teraz, co go boli w środku. Teraz podnosimy całą tą płytę. Tu zostają, nazwijmy to, przyciski. Mamy płytkę. Tu są joysticki. To jest... Aha. T3, 2. Tak jest. T2 to jest przód, tył fotela i góra, dół. Tak jest. To jest przód, tył, tylna część do góry, tylna część na dół, przednia część do góry, przednia część na dół, a tu jest oparcie przód, tył. I teraz, tak jak wczoraj na nagraniu słyszeliśmy, przy operacjach tymi joystickami te przekaźniki klikały. Więc jedyne, co mi się wydaje, ja tu mogę zrobić, to spróbować poprawić luty stacją na gorące powietrze. Myślałem o tym, żeby się dostać do tych przekaźników, ale obawiam się, że jak się do nich dostanę, to przestaną być hermetyczne i będzie się zbierała w nich wilgoć. Mamy hotera. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to coś da, bo według mnie należałoby wymienić te trzy przekaźniki i to by wtedy zaczęło chodzić. No ale zobaczymy. No, zobaczymy, co to będzie. Zaraz się przekonamy.
No idziemy zobaczyć, co to nasza naprawa dała. Szczerze mówiąc, przeczucie mam takie, że niewiele, bo po mojemu albo tu są te przekaźniki, mają zaśniedziałe styki po prostu wewnątrz, a wylutować je jest, no dla mnie to jest ciężkie. Albo któryś procek padł i nie wysterowuje tych przekaźników tak jak trzeba, bo tamten procek jest od pamięci, od zarządzania. No także tam jest, ma co robić ten procesor. Zaraz zobaczymy. No, dziwo jeździ. No jestem w szoku, ale jeździ ten fotel. Ciekawe jak długo. No ale jeździ. Także widzicie, samo poprawienie lutów dało dużo. Ciekawe ile to będzie jeździć. Także tyle. Kolejny temat rozwiązany. Mam nadzieję, że materiał był ciekawy. Jak widzicie, nie zawsze należy wszystko, że tak powiem, wyrzucać do śmieci. No i tyle. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia na następnym materiale.